Szymon, na początek gratulacje niezłego występu. Teoretycznie faworyzowany rywal, zupełnie inny moment przygotowań, jednak wcale nie jesteśmy gorszą ekipą na boisku.
Tak, tak, przed nami bardzo ciężki okres teraz. E, mamy dwa treningi dziennie, jest, jesteśmy w kompletnie innym, tak jak mówiłeś, etapie przygotowań. Wisła już tak naprawdę przygotowana do sezonu, my jesteśmy w trakcie jeszcze, kreowana jest kadra. Także bardzo dobrze to wyglądało, myślę. Wynik jeden jeden myślę też, że z przebiegu gry jest e, adekwatny. I kurczę, jesteśmy pełni optymizmu i pracujemy dalej, tak jak mówiłem.
Widzieliśmy dzisiaj Podbeskidzie w kontrze, widzieliśmy w ataku pozycyjnym. Jak określiłbyś styl gry, który Podbeskidzie będzie, którym będzie emanować w nadchodzącym sezonie?
Tak, staramy się na pewno kreować dużo sytuacji, grać ofensywnie, gdzieś tam utrzymywać się przy piłce. To jest główne założenie klubu, trenerów, taką mamy wizję, by grać piłką i, i, i cieszyć kibiców po prostu.
Dzisiaj twoje pier- twój pierwszy występ na murawie w Podbeskidziu. Chyba to są pierwsze pozytywne efekty tego.
Tak, tak, tak. Jestem bardzo, bardzo się cieszę, bo gdzieś tam miałem za sobą bardzo ciężki okres, gdzieś tam miałem, że tak powiem, dwie operacje troszeczkę, drugą mi zajęło powrót na boisko, ale naprawdę bardzo cieszy i miło mi było zadebiutować w Podbeskidziu.
Kurczę, no po takim okresie czasu widać po tobie głód piłki.
Tak, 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 jestem bardzo, kurczę, bardzo się cieszę, bo naprawdę brakowało mi tego i, i, i mam nadzieję, że, że wszystko wyjdzie po mojej myśli, tak? I będziemy do, będę dobrze pracował i, i, i zasłużę sobie na minuty w Podbeskidziu.
Trzymam kciuki i życzę powodzenia.